Dzień dobry Państwu. Oto jest pani Janeczka, która ukończyła już 101 lat. Półtora roku temu recytowała inwokację do pana Tadeusza, co się spotkało z odzewem wielu widzów, wielu internautów z ciepłymi słowami. Poprosiłem panią, żeby zwróciła się do nich, bo im przedstawiłem te różne opinie. No i wie, że została ciepło odebrana.
A
Bardzo proszę teraz o kilka słów do internautów.
do internautu nigdy nie należałam.
Tak, ale ja panią wprowadziłem.
I nie, ale
No wprowadziłem, bo nagrałem krótki filmik i zamieściłem go w internecie.
więc ja zwracam się do Was z wielką życzliwością i z wielkim podziękowaniem za to wszystko, coście o mnie napisali i coście o mnie opowiedzieli. Bo dzisiaj spotyka się ludzi takich, którzy nie umieją o drugim dobrze mówić. Dzisiaj jest dużo takich,
Dobrze, dobrze. Ja pokazuję, że jestem zadowolony z tego tekstu. No.
dużo jest takich fałszywych wiadomości. I nie tylko o człowieku drugim, ale w ogóle o całym świecie. Wiem, że się w świecie wszystko zmienia, ale to nie moja rzecz. Patrzę, żeby u mnie zawsze, w moim sumieniu, zmieniło się wszystko na dobre. Żeby tam nie było fałszu, obłudy, złych uczynków, bo to się właściwie w człowieku nie liczy.
No. No to dziękuję.
I życzę wam, żeby w przyszłości, jak się kiedyś spotkamy, żebyśmy się życzliwie przywitali.
Oczywiście dotyczy to tych, którzy zamierzają się w zaświatach spotkać.
Tak,
Bo no dzisiaj różnie się na to patrzy.
tak, ja wiem. Dlatego ja właściwie nigdy w świecie nie lubię występować tak publicznie, bo to nie zawsze jest prawdziwe.
Ponieważ
Dużo w tym widzi się fałszu.
No, dobrze, dobrze. Ponieważ kilku internautów wspomniało również drugą panią, która recytowała Odę do młodości. Jeden nawet sympatycznie nazwał, że pozdrawia obydwie babcie. No więc akurat skorzystam z okazji, że ta druga babcia też jest wśród nas. Proszę bardzo, a to jest pani Basia, która ukończyła już 80 lat. Też jest w tym domu opieki społecznej Dom Nauczyciela w Bielsku. Dobrze się ma, oddaje się różnym wierszowaniom. I proszę bardzo, Basiu, czy jakieś kilka słów do internautów?
Dzień dobry. No, nigdy nie myślałam, że gdzieś tak będę na jakiejś, czy to antenie, czy na forum, żeby mnie ktoś słuchał. Ale jeśli są jakieś pozytywne opinie, no to bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. No.